rozkminiać tego na poważnie. Tak, dokładnie. Dokładnie tak jak mówię. Te ostatnie kilka TikToków to było, e, to było silne wzburzenie, mania jakaś, atak. Po prostu już miał atak. On już najzwyczajniej w świecie... E, chodź na okno, cwaniaku. Wysłałem ci zaproszenie, Mario. Jak jesteś, e, jak jesteś taki chętny na pogawędkę, zapraszam na okno. Nie jesteś chętny, no właśnie. Jesteś tylko chętny wleźć, wyżygać się i pójść dalej. Nie oglądałem później tego live'a u, u, u Rumcajsa. No czekaj, może jest szansa, że wejdzie. No co tam zaklinam, powiedz.
No może wejdzie, Artur. Mi chodzi o jedną rzecz, że wczoraj te szoty, które były, wiesz, ja jestem człowiekiem, który dramy ma gdzieś daleko, rozumiesz, za, so, za sobą i nie interesują mnie.
Dawaj. No. Ale o których szotach mówisz?
Ale wczorajsze, które były, które u komentatorki były i tam chłop, czyli Ozzy, rozumiesz, wyżygał to, to wszystko tobie, co chciał powiedzieć. Ja wątpię w to, że on, rozumiesz, był wtedy zakręcony taki, owaki, siaki.
No.
On po prostu powiedział to, co myśli. I tak, wczoraj wyjątkowo, bo ja nie słucham, naprawdę nie słucham dram, ale wczoraj, wczoraj mi to utkwiło i
A słyszałeś dokładnie, co on tam mówił? Mhm. No to powinieneś widzieć, no to skoro, dobra, okej. No to jeżeli słyszałeś wczoraj, co mówił Ozzy, to powinieneś słyszeć, że Ozzy chciał mnie sobie kupić. Bo z tych, bo z tych shotów ewidentnie to wybrzmiewało.
no teraz, teraz przed chwileczką, Artur, przed chwileczką, posłuchaj, przed chwileczką powiedziałeś, że chciał sobie ciebie kupić, chciał po prostu twoją atencję, rozumiesz, zdobyć, ble, ble i tak dalej, i tak dalej.
Tak. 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 Znaczy, to nie jest bleble. To jest bardzo istotne. Może dla ciebie to jest bleble, to jest bardzo istotne.
No tak.
A wiesz dlaczego? Dlatego, że ty słyszałeś to, co ci pokazała komentatorka, a ja oprócz tego, co mówił Ozzy, mam też nasze wiadomości prywatne.
No ale, ale komentatorka nie wycięła tam żadnych słów, rozumiesz, z jego, z jego dialogu, który, który...
Komentatorka zawsze znajdzie to, co zechce i zawsze usłyszy to, co zechce.
Mhm.
Natomiast ja mam...
Wiesz, ja jestem oby... Ja, słuchaj, Artur, ja jestem obiektywnym.
Natomiast poczekaj, komentatorka nie ma jednej rzeczy.
Mhm.
Naszej prywatnej rozmowy z Oziewiczem.
No to pokaż ją i będzie spokój.
Ja... Nie, no o, no, nie, nie.
I popatrz, będzie spokój, a nie, że gdzie to ciągnie.
Nie, nie będzie. A bzdrzy... No chyba, chyba żartujesz teraz.
No ja bym to pokazał. Jeżeli ty, no, takie, takie ciężkie działa były wczoraj, rozumiesz, e, jakby...
A ja jeszcze poczekam. Znaczy żadne działa, żadne działa nie są ciężkie. Ozzy jest chory, działał w manii, był, podłu- był podburzany,
Mhm. No ale teraz jest tak, albo ci ludzie, Artur, albo ci ludzie uwierzą, albo ci nie uwierzą.
ale ale mi nie zależy na tym, żeby ludzie komentatorki mi wierzyli.
A jeżeli masz dowód, ale Artur, czekaj, daj mi też powiedzieć dwa słowa. Ale jeżeli masz dowód, ja bym to pokazał. I masz dowód na to, że prywatnie ktoś tam coś do ciebie mówi.
Jeszcze raz ci tłumaczę. Ale to są prywatne wiadomości, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, mnie nie interes- mi nie zależy na tym, żeby ludzie komentatorki mi wierzyli.
No ale tu chodzi, ale tu chodzi o godność, Artur. Rozumiesz, o godność, bo ja, gdyby ktoś, Artur, gdyby ktoś mnie obrażał i tak dalej, i tak dalej, a ja mam, czekaj, ale czekaj, Artur, widzisz, a ja mam, rozumiesz, e, asa w rękawie i to ja go pokazuję i ludzie...
Znaczy, poczekaj, żadna osoba, ale jaką... To byś wywalił prywatną rozmowę pomiędzy dwoma osobami w zaufaniu, tak? A ja jeszcze nie pokażę.
No to widzisz.
No wiesz, bo mówisz o, godno, mówisz o godności, kiedy rozmawiasz z facetem na privie i są poruszane bardzo delikatne sprawy, a ty chcesz, żebym ja to pokazywał publicznie.
Dobra, dzięki, dzięki, tyle chciałem wiedzieć. Mhm. Mhm.
Przecież, przecież im o to właśnie chodzi.
No ale jeżeli ty masz rację, to ja, ja osobiście, wiesz, ja jestem ja, ty jesteś ty.
Ja wiem, że ja mam rację, a tak. Znaczy, ty nie rozumiesz jednej rzeczy.
Ja rozumiem wszystko, co ty mówisz od pewnego czasu.
Chyba. Tak mi się wydaje. Albo nie rozumiesz, albo nie chcesz rozumieć. Rzecz jest prosta.
Mhm.
Żaden, żadna wywłoka ze strony komentatorki nie jest w stanie naruszyć mojej godności, ponieważ oni sami godności nie mają. A ja wiem, jak było.
Mhm.
I tyle.
Artur, ja jestem obiektywnym człowiekiem, słucham y, os-, o, ostatnio komentatorkę, słucham ciebie.
No właśnie, popatrz, nie widać.
Nikt, nie, nie, Artur, nie, widzisz, próbujesz coś tam teraz zrobić.
No nie jesteś obiektywny, ponieważ usłyszałeś jedną stronę i na podstawie...
Jestem obiektywny, bo bardzo dużo, Artur, masz bardzo dużo racji, rozumiesz, masz bardzo dużo racji.
Poczekaj, zaraz. Puści... Nie jesteś obiektywny. Wczoraj wypowiedziałeś się na temat tego, co pokazała wczoraj komentatorka.
Natomiast
Komentatorka celowo wczoraj...
tak, tak, i to mnie, po, to mnie poruszyło, Artur, poruszyło mnie, dlatego y, dzisiaj do ciebie napisałem, ty myślałeś, że ja na okno nie wejdę, ja wesz, wszedłem na to okno.
Ja cię zaprosiłem na to okno, to jest pierwsza sprawa.
Wiesz, tak jest, tak jest.
Druga sprawa, ja nie będę, nie, nie będę w ogóle, to nie ma takiej opcji w ogóle, tłumaczył się z tego, co robiłem z Ozim na privie i jak żeśmy rozmawiali z Ozim na privie, ludziom, którzy przyczynili się bezpośrednio do próby Oziewicza. No to, to jest jakby się ofiara, to jakby opiekun ofiary tłumaczył się sprawcy, dlaczego ofiara zrobiła to, co zrobiła.
Rozumiem. No,
No to jest absurd jakiś.
rozumiem. Widzę, widzę, że tutaj wszyscy, wszyscy tobie przyznają rację, więc ja się wyłączam.
No wiesz, na live u komentatorki wszyscy na mnie wieszali psy, no to wybierz sobie, no. Ma, jesteś wolnym człowiekiem.
Mm. Oczywiście, że tak. Wszystkiego dobrego, no i powodzenia.
Trzymaj się. No.
Martino.
Kurwa, muszę zrobić konto prywatne.
Czemu?
Cześć.
Cześć.
Mario, ja do ciebie. Tylko na chwilę.
Tak, tak.
Jeżeli uważasz się za człowieka obiektywnego, to proszę cię, wejdź na szoty Oziego, bezpośrednio na jego szoty. Zobacz jego oczy, zobacz jego wyraz twarzy i posłuchaj tego, co on mówi.
Mhm.
Nie słuchaj ani Artura, ani komentatorki. Posłuchaj tego człowieka i wtedy wyrób sobie opinię na temat tego, co się stało.
Mhm.
No.
Dobrze, ja, ja mam, ja mam swoje zdanie.
Tylko tyle chciałam powiedzieć.
Dziękuję wam bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki, uciekam.
Mhm. Dzięki.
Kurczę, wyrzuć mnie, gdzie to jest?
Nie ma sprawy. Ale tu nie ma, tu znaczy, przestańmy może, znaczy przestańmy. Zaczyna się budować jakaś dziwna narracja i znowu jest jakiś chora, znowu jest jakaś chora akcja, kiedy, znaczy próbuje mi się przypisywać coś, to już jest, to już jest w ogóle kuriozum. To już jest w ogóle kuriozum. Naprawdę. Dokładnie, Ozzy jest chory i należy zostawić temat. Ale ci, którzy najbardziej... Znaczy, jeszcze, jeszcze raz powtarzam. Soul ma shota, w którym pokazane jest to tak naprawdę się przyczynił do czego. Ja nie będę pokazywał rozmowy prywatnej z Ozim, bo jeżeli pokażę teraz rozmowę prywatną z Ozim, to oczywiście tamta strona dalej będzie pierdaczyć, że no tak, on ci zaufał, chciał pomoc, a ty to wszystko wywaliłeś na widok publiczny, jak tak możesz? Nie mówcie mi nic o godności. Osoby z tamtej strony nie mają godności, więc one mnie godności uczyć nie będą. No sorry, ale po prostu nie. Także na pewno nie. Znaczy niech sobie, znaczy tak, niech tworzą narrację, niech tworzą narrację, to będzie coś pięknego, ale ja i tak na końcu zrobię to, co zrobię. I im wszystkim pozamykam buźki. Słuchajcie, z, w, y, widzę, że idzie ktoś do nas, kto był dzisiaj umówiony. Dajcie mi piętnaście dwadzieścia minut, za chwilę wracam, dobra? Bo widzę, że idzie, idzie osoba. Dobra, zaraz wrócę.